Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku sobie porozmawiamy o dobrych kryptowalutach, które powiedzmy na korekcie mi tak teraz się spodobały. Czy to koniec korekty? Nie wiem. Uważam, że jeszcze możemy spaść na 38 tysięcy. Tak mniej więcej jeszcze może trochę to jebnąć, ale już pierwsze zakupy na pewno poczyniłem. Zmniejszyłem swoją pozycję w UST. W ogóle w stablecoinach, dalej coś tam mam z 5% w stablecoinach, ale już coraz mniej, coraz mniej. No i co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Bitcoin 44 tysiące, wczoraj go łapaliśmy, w sensie no nie kupowałem go, ale spadał nawet poniżej 40 tysięcy. Tam widzieliśmy zjazd dokładnie. No i na jakie tokeny powiedzmy zwróciłem sobie uwagę? A zwróciłem sobie uwagę na token FTX. Tyle powiedzmy krakałem o niego, że go chcę po 50 dolarów, no i stało się, stało się. Był po 50 dolarów, co prawda już się w niego wcześniej zaczynałem tutaj właśnie ładować, po 60, po 65, po 60 i po 55. Ale też udało mi się go właśnie za 50 dolarów kupić fajnie. No, 3 razy się w niego już pakowałem w sumie. 3 razy, jak dobrze liczę. No, także ten token mi się w końcu udało zakupić. Jak spadniemy, to może jeszcze będę kupował, nie wiem, już go mam też sporo. Nie chcę go tutaj więcej dokupować. Trochę Fantoma, bo jest to fajny token po dolara, powiedzmy równego. Nawet chyba miałem order na równy dolar, powiedziałem jak kupi, to kupi. Też niezbyt dużą pozycję. No, niezbyt duża pozycja w Fantomie, ale ciekawa kryptowaluta. Dalej sushi. Sushi mnie dalej interesowało na tej korekcie. Pomimo, że bardzo ładnie odbijaliśmy, jak sobie tutaj spojrzymy na 7 dni. Nie na 7 dni. To po tej korekcie było? Tak, to było po tej korekcie. Patrzcie, jak ten czas szybko mija. Jak tutaj spadliśmy do tych 10 dolarów, to wtedy mówiłem wam o sushi, że sushi po 10-11 dolarów to jest fajna cena. Odbiliśmy bardzo szybko na 15 dolarów. Jeden z lepiej odbijających coinów. No ale następnie znowu spadliśmy, był nawet po 9, ja go znowu za 10 tutaj wyłapałem. Już za takie równe powiedzmy, no poniżej 10, nie? Jest to na tej zasadzie. Token Chiliz jest bardzo ciekawy, co prawda ja go już nie dokupowałem z tego powodu, że no mam go dość sporo, dość spora moja pozycja. Zastanawiałem się, ale uznałem, że jednak mam go wystarczająco. Też było to związane przez to, że było dzisiaj FTO Portugalii i po prostu sprzedałem swoje tokeny z Portugalii. W zamian otrzymałem Chiliz i po prostu mam więcej Chiliza. Na tym FTO zarobiłem jakby 20-30% w Chilizie. Mam na myśli to, że płacąc dla przykładu 1000 No dajmy dla przykładu te 1000 Chiliza jakieś 2 miesiące temu, nawet jeżeli była inna cena, no to dziś mam 1200 Chiliza, jasne, po innej cenie, ale też dzięki temu, gdy Chiliz wróci do swojej ceny, no to wtedy mam jeszcze więcej Chiliza, który będzie jeszcze więcej wart, nie? Więc tak wykorzystuję powiedzmy to FTO, więc mam go więcej, ale go w sumie nie kupowałem. Następnym coinem, który coś widzę, że mocno zamula ostatnio. Oczywiście ja tu w tym odcinku mówię też o większych coinach, nie? Bo takich gemów to powstaje teraz masa, ale no nie chcę ich wszystkich podawać w ogóle, to jest trochę tak, jeżeli ktoś chce kupować to, co ja pokazuję, to źle robi, nie? Ja wam tylko zwracam uwagę, co ja mniej więcej tam, czym jestem zainteresowany, a mówię, że kupiłem, no bo jakby mówię, robię to, co mówię i mówię to, co robię, tak? Nie chcę robić tak, że wam powiem, że coin na przykład, nie wiem, wybierzmy sobie Tezos, XTZ jest bardzo fajnym coinem, jest to dobra kryptowaluta. Tutaj widzieliśmy zjazd na 3 dolary, odbił na 5. Polecam, jak sam go nie posiadam. Byłoby to moim zdaniem takie chujowe, nie? Więc staram się tego nie robić, ale też nie chcę, żeby to była jakakolwiek dla kogoś porada inwestycyjna, no bo jakby kuźwa, jestem zwykłym z randomem z neta, nie? 1100 subskrypcji na YouTubie wbite i siedzi chłop i pierdoli wam o kryptowalutach. Zaufalibyście? No. Nawet nie wiecie, jak wyglądam, nie? Także nie ufajcie mi na słowo. Sprawdźcie sobie, co ja tam realnie, w sensie, czy inwestuję w coś, co ma sens. No dobra, koniec tych robienia CA. Następnym coinem jest Zilliqa, również taka powiedzmy pozycja z mniejszego, no z mniejszego, z końcówki market capu. Do Zilliki bardzo ciekawą kryptowalutą jest XCAD. Dobrze mówię? Tak, XCAD, Xada Network. Jest to bardzo porządna kryptowaluta. Oni tam mają mega, mega... Jest to taki lepszy Fanadise, taki światowy Fanadise. Startowali na DAO Makerze. No i są jakby oparci na Zillice, z Zilliką startują. Go nie dokupowywałem, traktuję to jako taki gem, ale oni fajnie właśnie powered by Zilliqa, fajnie to wygląda. I to tak przy okazji, a propos tego naszego ukochanego Fanadise'a, to jest taka konkurencja, która szczerze robi trochę więcej. Trochę, trochę, trochę więcej robi. No, ale XCAD jest fajnym coinem, ale teraz go nie kupowałem, nie? To też nie jest jakby ta, ale Zillikę kupowałem, jakbym tutaj miał tak powiedzieć.
No, także te coiny fajnie. Następną kryptowalutą jest Fetch Eye. Ja już dawno wam mówiłem, nagrywałem film przy 25-28 centach, że jest to zajebista kryptowaluta tutaj. Tu wam mówiłem. Kto kupił, ten zarobił. Był teraz po dolar. Teraz te spadki wcześniejsze go prawie w ogóle nie ruszyły. Rósł dalej. Ja nie zrealizowałem swojej pozycji na Fecie. Także mam go dalej sporo. Zastanawiałem się, czy już czegoś po dolar nie sprzedać, ale uznałem, że hodl. No i ja trzymam jeszcze Feta, nie? Też w tym momencie, nie ukrywam, nie dokupowywałem. Oni przechodzą na swój mainnet. Także to będzie fajnie wyglądało, ale również, no, Cosmostation, tutaj portfel. Także bardzo fajnie to wygląda i no i 70 centów, no długo się tutaj trzymał na tym dolarze, ale w końcu go korekta wzięła. No i się nie dziwię, bo jakby jeszcze stał 1 dolar w dzisiejszym momencie, to bym go sprzedał, nie? Oczywiście nie całego, ale na pewno bym wyjął wkład, jakby dalej Fed stał po 1 dolar, bo bym sobie po prostu mógł przerzucić ten hajs na inne kryptowaluty, nie? Które powiedzmy albo jestem na jakimś minusie obecnie, albo zleciały jeszcze mocniej w dół niż Fed, nie? No a Fed jak już zjechał te 30 centów, no to ja go już trzymam, nawet nie myślę, żeby sprzedawać. Chwilę myślałem o tym dolarze, czy by go nie sprzedać, ale uważam, że to jeszcze za wcześnie. Niech on sobie jeszcze pohodluje. No i następnym kandydatem, którego trochę dokupiłem, to jest SXP. Również taka ciekawa pozycja, nagrywałem od niej film niedawno, polecam sobie zobaczyć. Tutaj po 2 dolary była, mi się chyba 2,20 udało, to jest 2,30. No dziś mamy całe odbicie. Generalnie jestem byczo nastawiony do całego rynku. Dalej, pomimo że no jakby rynek śmierdzi i jak się tu pokaże wykres, jak spojrzymy sobie tu na wykres, to wygląda to mega chujowo. No, otwórz się. Wygląda to mega chujowo ten zjazd. Ale też z drugiej strony jakby przybliżyć sobie powiedzmy ten okres. No nie, no to tak bez porównania. Dobra, jakbyście tego nie widzieli, nie? Czyli spróbuję to tak. Nie wiem, czy to będzie widać. No to w sumie ten wykres też nie wygląda najlepiej, nie? W pewien sposób. To jest z 2017 roku. Tu mieliśmy zjazd w góra, góra, góra i następnie zjazd z 7000 na 5000. A jednak mieliśmy nowe ATH na Bitcoinie, nie? Tylko też trzeba wziąć pod uwagę to, że dzisiaj wykres wygląda tak, że tu mamy ATH, a tu mamy spadek. A tutaj widzimy, że pomimo tego spadku, może wziąłem zły okres, no więc trochę źle to przedstawiłem w sumie, bo mamy ten problem, że sam Bitcoin nie jest na ATH, ale wiele kryptowalut właśnie zrobiło nowe ATH. Ja wiem, że ktoś przyjdzie i powie zaraz, że a pierdolę, że ten, ale jak sobie wpiszecie naprawdę dobre projekty, takie jak właśnie Przyjdę sobie na CoinGecko, co ma nowe ATH od tego majowego, nie? No to Cardano na pewno miało, Solana miała, Polkadot nie, Avalanche, Terra miała, Cosmos miał, inne kryptowaluty jeżeli miały, to przepraszam, ale w nich nie siedzę. Co tu jeszcze? No, FTX miał nowe ATH, więc te dobre kryptowaluty, powiedzmy, które nie są starymi trupami jak Monero, które lubię i szanuję, ale no nie posiadam, to zrobiły ATH, nie? Też właśnie nie SXP, tylko ten, przepraszam, zapomniałem, ta gra, kurczę, zapomniałem nazwę, jak się to... Axie Infinity, o, AXS. Axie Infinity też zrobiło piękne nowe ATH, właściwie to w ogóle monster. Także uważam, że Hossa jeszcze jest szansa, że to dalej pójdzie. Przedstawiłem Wam kryptowaluty te większe, z większego market capu. Jeszcze tutaj Anchor Protocol, go nie wiem, tam miałem wolne UST na Station Wallecie chyba z 20 czy 30 UST, więc to nie jest zbyt dużo. Troszkę go tam kupiłem jeszcze po dwa ten. Mam go obecnie w stakingu, Anchor Protocol. Za niedługo będzie drop Nexusa, z tego co wiem. Co prawda Nexus mi się jako projekt nie podoba, więc pewnie od razu cały ten airdrop sprzedam, co dostaniemy za staking Nexusa. Ale już tutaj mówię jako ciekawostka, nie? Że Nexus jest... Nexus, Anchor jest dość ciekawy. Po 3 dolary, no mówiłem w wcześniejszych odcinkach, że wrzesień ma być tym miesiącem Anchora. No i generalnie jak spojrzycie sobie na parę newsów, co tam się wydarzyło, to tak, wydarzyło się parę fajnych rzeczy dla Anchora, ale to jeszcze nie jest ten czas, plus też jednak no przyszła korekta, nie? To dużo rzeczy zjebała. No i to tyle. Jeszcze wam media. Jeszcze wam tutaj pokażę jeden token, który zakupiłem całkiem niedawno, nawet nie tyle co na korekcie, bo jest to tak mały market cap, że tutaj nie było tej korekty. On tu 2 centy kosztował, ojeju. Kupowałem go po 9 centów, jest dostępny na PancakeSwap. Wolumen to jest tylko 280 tysięcy, jak ja kupowałem, to było ledwo 200. Po jakieś 9-10 centów go kupiłem. Jest to Media Licensing Token. Cały ekosystem tutaj rusza w październiku, także to też jest fajnie ten, ale tak jak mówię, jest to gem, zróbcie sobie research tego projektu i to tyle, no. To są moje wybory i moje piki i mówię, zróbcie sobie research tych projektów, zwróćcie sobie na nie uwagę moim zdaniem i napiszcie swoje projekty oczywiście w komentarzu. Także bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka.